Ze studia Voice House Technologicznie in Brief Jarosław Kuźniar. Alphabet, właściciel Google z wyceną prawie cztery biliony dolarów. Akcje Google podskoczyły ostatnio, osiągając rekordowe wyceny. Od początku roku kurs wzrósł o prawie siedemdziesiąt procent. Zdecydowanie lepiej niż Microsoft czy Amazon. To efekt zwrotu w postrzeganiu firmy po początkowych obawach, że Google przegrał wyścig A I z OpenAI. Do tego klubu cztery biliony dolarów wyceny wcześniej weszły tylko Nvidia, Microsoft i Apple. Na liście pozostają tylko Nvidia i Apple, jak na razie. Alphabet odzyskał momentum dzięki biznesowi chmurowemu, który stał się kluczowym motorem wzrostu. W firmę zainwestował także Warren Buffett przez Berkshire Hathaway. Ostatnio nowy model Gemini trzy zbiera także świetne recenzje. Steve Sosnick z Interactive Brokers podkreśla rolę inwestycji Berkshire. Nawet jeżeli Warren Buffett osobiście nie decydował o tym zakupie, to rynek dalej ma mentalność, że wszystko, co robi Berkshire, warto naśladować. Akcje Google rosły także dlatego, że firma wyszła niemal bez szwanku z ofensywy antymonopolowej. Uniknęła przymusowej sprzedaży przeglądarki Chrome, mimo że sąd uznał jej biznes wyszukiwarek za nielegalny monopol. Korea Południowa wystrzeliła w kosmos największego satelitę w historii kraju. Rakieta Nuri umieściła na orbicie satelitę naukowego i dwanaście mikrosatelitów. To czwarty start Nuri z sześciu zaplanowanych do dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Główny satelita nawiązał kontakt ze stacją naziemną w Antarktydzie czterdzieści minut po starcie. Potwierdził prawidłowe działanie wszystkich systemów, włącznie z rozłożeniem paneli słonecznych. Minister nauki Korei mówi, że to punkt zwrotny dla koreańskiego przemysłu kosmicznego. Po raz pierwszy prywatna firma złożyła rakietę po transferze technologii od państwowej agencji. Główny satelita ma kamerę do obserwacji zorzy polarnej, systemy do pomiaru plazmy, pól magnetycznych, a także testowania eksperymentów biologicznych w kosmosie. dwanaście mniejszych satelitów ma systemy G P S do badania atmosfery, kamery podczerwone do śledzenia plastiku w oceanach i urządzenia testujące ogniwa słoneczne. To pierwszy koreański statek kosmiczny zbudowany głównie z własną technologią. U S A, Wielka Brytania i Australia ogłosiły sankcje przeciwko rosyjskiej firmie Medialand. Zarzucają jej wspieranie operacji ransomware. Amerykański Departament Skarbu objął sankcjami także trzech członków kierownictwa firmy i trzy spółki siostrzane. Wielka Brytania opisuje Medialand jako jednego z największych operatorów usług Bulletproof Hosting, które zapewniają infrastrukturę dla ataków ransomware i phishingu. Sankcje obejmują zamrożenie aktywów dla wszystkich celów, zakazy podróży dla czterech osób i zakaz świadczenia usług technicznych przez brytyjskie firmy. Głównym celem jest Aleksander Wolosowik, znany w internecie jako Jali Shanda, aktywny w podziemiu cybernetycznym od co najmniej dwa tysiące dziesiątego roku. Australia nałożyła podobne sankcje. Powód? Potrzeba zakłócenia sieci ransomware, które atakowały szpitale, szkoły i firmy. Rosyjska ambasada w Londynie nie odpowiedziała na prośbę Reutera o komentarz.
H P zapowiedziało zwolnienie od czterech do sześciu tysięcy pracowników. Firma chce usprawnić operacje i wdrożyć sztuczną inteligencję do przyspieszania rozwoju produktów, poprawy obsługi klienta i zwiększania produktywności. C E O firmy mówi, że cięcia mają stworzyć miliardy dolarów oszczędności brutto w ciągu trzech lat. Koniec cytatu. Popyt na komputery P C z A I dalej rośnie, osiągnął ponad trzydzieści procent dostaw H P w czwartym kwartale. Globalny wzrost cen chipów w pamięci wywołany rosnącym popytem ze strony centrów danych może jednak zwiększyć koszty i przycisnąć zyski producentów elektroniki takich jak H P, Dell czy Acer. Tak ostrzegają analitycy Morgan Stanley. Właściciel FanDuel ogłosił, że brytyjskie plany podniesienia podatków od gier online uderzą w skorygowane EBITDA firmy. trzysta milionów dolarów w roku fiskalnym dwa tysiące dwudziestym szóstym i pięćset pięćdziesiąt milionów dolarów w dwa tysiące dwudziestym siódmym. Stawka podatkowa od gier online wzrośnie do czterdziestu procent z dwudziestu jeden procent, w czasie gdy zakłady sportowe tu też będzie wzrost podatku do dwudziestu pięciu procent z piętnastu procent. Flutter to jeden z największych graczy na globalnym rynku zakładów online i gier hazardowych. Firma działa w U S A głównie przez platformę FanDuel, która stała się liderem rynku zakładów sportowych w Ameryce. W Wielkiej Brytanii Flutter kontroluje marki takie jak Paddy Power czy Betfair. Podwyżka podatków dotknie bezpośrednio rentowność brytyjskiej operacji. Analitycy rynku ostrzegają, że wyższe obciążenie podatkowe może wymusić na Flutter ograniczenia bonusów dla klientów, co może wpłynąć na konkurencyjność. Wielka Brytania to jeden z największych i najbardziej uregulowanych rynków zakładów online na świecie. To było Technologicznie in Brief od Voice House. Jeżeli to miało wartość dla Ciebie, podziel się. Subskrybuj podcasty od Voice House. Słuchaj zawsze rano wszędzie, gdzie są podcasty. Postaram się zdążać na czas. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst.